Temat tej lekcji brzmi: o gustach się dyskutuje, czyli o sztuce pisania recenzji. Przedstawię Wam definicję recenzji jako formy wypowiedzi. Dowiecie się, jakie cele, jakie funkcje powinna spełniać recenzja, skąd pochodzi to słowo. Przedstawię Wam również pokrótce kilka praktycznych informacji dotyczących tego, jak budować samodzielną recenzję. Słowo recenzja wywodzi się z języka łacińskiego, od łacińskiego słowa recensio, czyli spis ludności, przegląd. Recenzja jest formą wypowiedzi, w której dokonywana jest analiza i ocena na przykład dzieła artystycznego, publikacji naukowej, projektu, przewodnika, publikacji multimedialnej, jakiegoś filmu, spektaklu lub przemówienia. Recenzja powinna spełniać trzy zasadnicze funkcje. Podstawową funkcją recenzji jest funkcja informacyjna. Recenzja ma informować o tym, że ukazała się nowa książka, że miała miejsce premiera jakiegoś nowego filmu czy spektaklu. Obok funkcji informacyjnej, głównej funkcji recenzji jako formy wypowiedzi, recenzja powinna spełniać funkcję wartościującą oraz postulatywną, nakłaniającą. Recenzja ma przekonać czytelnika albo zniechęcić go do tego, by pójść do kina w celu obejrzenia jakiegoś filmu albo do teatru, żeby zobaczyć nowy spektakl. Mimo różnych form, jakie przybierać może recenzja, posiada ona mimo wszystko bardzo schematyczną strukturę. Zawsze obok elementów informacyjnych pojawiają się elementy oceniające oraz analityczno-krytyczne. Ten fragment wprowadzający do recenzji ma najczęściej charakter informacyjny. Wtedy informujemy o tym, co będzie przedmiotem naszego tekstu, kto jest autorem danej książki, kto jest reżyserem analizowanego przez nas filmu. Często w recenzji wykorzystujemy wiedzę dotyczącą biografii samego autora, dotyczącą prądów artystycznych, z którym związana jest jego twórczość. Często włączamy również inne konteksty, na przykład kontekst społeczny, historyczny czy filozoficzny, który pozwala nam na spojrzenie na tekst trochę inaczej. Ważne miejsce w recenzji stanowi krótkie streszczenie, przedstawienie tego, o czym jest konkretna powieść, jaką problematykę porusza obejrzany przez nas film, który recenzujemy, tak by czytelnik, który nie widział jeszcze filmu albo nie czytał e, książki, mógł być zorientowany w problematyce, która tam jest poruszana. Dobra recenzja powinna posiadać kompozycję zamkniętą. Wywód powinien być logicznie i przemyślnie skonstruowany, tak by czytelnik mógł w prosty sposób odczytać intencje recenzenta, główną jego myśl i ocenę badanego przez niego tekstu. W finale recenzji powinno nastąpić podsumowanie oraz zebranie wniosków. Powinna mieć miejsce jakaś wyraźna konkluzja i puenta dotycząca tego, w jaki sposób autor ocenia badany przez siebie utwór, pozytywnie lub negatywnie.
Bardzo ważną cechą recenzji jest jej spójność. Chodzi o to, by czytelnik z łatwością mógł podążać za tokiem myślowym autora, by z łatwością mógł odtworzyć jego argumentację i wyłowić z tekstu główną myśl, główną tezę, ocenę badanego przez recenzenta tekstu, filmu czy spektaklu. Ważne jest również, by zwracać uwagę na tytuł i podtytuł recenzji, który z jednej strony pełni funkcję, przyku-, przykuwa uwagę, pełni funkcję perswazyjną, zachęca albo zniechęca do e, sięgnięcia po, e, po tekst. Z drugiej strony często sam tytuł zawiera główną tezę, główną e, myśl e, w recenzji. Recenzja jest tą formą wypowiedzi, w której dominuje pierwiastek subiektywny. Zawiera ona bowiem jednostkowe opinie, komentarze dotyczące samodzielnego odbioru i kontaktu z tekstem. Autorzy, żeby zmniejszyć subiektywizm tworzonego przez siebie tekstu, wielokrotnie albo wykorzystują cytaty z badanego utworu, albo przywołują opinie autorytetów, komentarze osób, które już wcześniej wygłosiły jakiś sąd na ten temat. Pamiętać trzeba, że recenzent ma być zawsze osobą kompetentną, ma być przewodnikiem i polemistą, kimś, kto pośredniczy między dziełem a jego odbiorcą. Wielokrotnie jednym ze sposobów nawiązywania kontaktu z odbiorcą przez recenzenta jest wykorzystywanie bezpośrednich zwrotów do odbiorcy. Służy to utrzymaniu kontaktu z adresatem tekstu, ale też działa zachęcająco do rozwijania lektury, do czytania tekstu dalej. Jednym z narzędzi, które również wielokrotnie wykorzystywane jest przez recenzentów, to jest stosowanie wyrażeń ekspresywnych, tak by mocniej i wyraziściej wyartykułować swoje stanowisko i swój sąd, swój odbiór badanego tekstu. Jednym, jedną z broni, którą, która często jest stosowana i wykorzystywana w recenzji, jest ironia. Stosowanie wyrażeń nie wprost, sugerowanie pewnych znaczeń, ale nie nazywanie tego bezpośrednio.